Facet poszedł do łóżka z piękną kobietą, aczkolwiek klasyczną blondynką. Dziewczyna nagle pyta, ale nie masz AIDS, co? Nie, oczywiście, że nie. To dobrze, nie chciałabym znowu tego złapać. Kumpel do kumpla. Masz jakieś zdjęcia swojej żony nago? Nie. A chcesz kilka? Rozmawia dwóch przyjaciół. Słyszałem, że twoja teściowa miała wypadek. Tak, szła do piwnicy po ziemniaki na obiad, na schodach potknęła się i skręciła kark. I co zrobiliście? Spaghetti. Byłem niedawno na kolejce górskiej w wesołym miasteczku. Babka, która siedziała koło mnie, darła się w niebogłosy praktycznie przez cały przejazd. Tak, jakby nigdy w życiu nie widziała penisa. To chłopiec, krzyknąłem ze łzami w oczach. Nie mogę w to uwierzyć, to chłopiec. Krzyczałem, biegnąc dalej. I to właśnie był moment, w którym postanowiłem nie przyjeżdżać więcej do Tajlandii. Neurolodzy odkryli nerw, który ewidentnie łączy oko z tyłkiem. Dowodem na to był przeprowadzony eksperyment. Pacjenta najpierw ukłuto igłą w tyłek i natychmiast w oku pojawiła się łza. Następnie tą samą igłę wbili mu w oko, natychmiast się zesrał. Spytałem dziś żonę. Wczoraj w nocy, gdy się kochaliśmy, udawałaś. Nie odpowiedziała, spałam naprawdę. Rozmowa o pracę. Na tym stanowisku potrzebujemy odpowiedzialnej osoby. To ja się nadaję. W poprzedniej pracy, gdy się coś stało, zawsze mnie wołali i mówili, że to ja jestem odpowiedzialna. Dlaczego żonaci mężczyźni tyją? Kiedy mężczyzna jest kawalerem, przychodzi do domu, zagląda do lodówki, nie widzi w niej nic ciekawego, więc idzie do łóżka. Kiedy jest żonaty, przychodzi do, do domu, zagląda do łóżka, nie widzi w nim nic ciekawego, więc idzie do lodówki. Po dłuższej pogawędce przy piwie mówi kolega do kolegi. Stary, muszę ci coś wyznać. Mów. Ostatnio trzy godziny spędziłem z twoją żoną w łóżku. Nic wielkiego. Ja, żeby z twoją żoną iść do łóżka, musiałem stać trzy godziny w kolejce. Spotyka się dwóch sąsiadów. Jeden mówi do drugiego. Słuchaj, stary, nie wiem, co mam zrobić, mój kot załatwia się na dywan. Jak to? No, załatwia się na dywan, potem jeździ tyłkiem po podłodze i rozsmarowuje to wszędzie. Nie wiem już, co mam robić. Może ty byś coś poradził. Wiesz co, zwiń dywan i oklej podłogę papierem ściernym. Spotykają się ponownie po dwóch tygodniach. No i jak? Pyta pomysłodawca. O człowieku rewelacja. Jak kocisko rozpędziło się w przedpokoju, to do lodówki już tylko oczy dojechały.
Sprawa rozwodowa. Co jest przyczyną pozwu? No, mąż pije? Nie. Narkotyki? Nie. Mało zarabia? Nie, nieźle zarabia. Bije panią? Nie. Nie zajmuje się dziećmi? Zajmuje. Zdradza panią? Ależ skąd? Nie zaspokaja pani seksualnie? Ależ skąd? Zaspokaja jak nikt inny. Nie pomaga pani przy pracach domowych? Pomaga. Robi wszystko, co potrzeba. To, co jest przyczyną rozwodu? Wysoki sądzie, musiałby wysoki sąd zobaczyć, z jaką miną on to wszystko robi. Subskrybuj i śmiej się codziennie.